Malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z drogim synem szczęścia łzy, szczęścia łzy. O kruszynko moja miła, w ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O kruszynko moja miła, w ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na plecie, na plecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Dzieciąteczko małe miłość na ziemię przynosi, każdego do tej skromnej stajenki zaprosi.
Czy otworzysz dla niego swoje serce, czy przyjmiesz dobro, czy wyciągniesz po nie swoje ręce?
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i Nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Witaj, wędrowcze nieznany, czemu jesteś taki zatroskany?
Jedziemy z daleka do Bożej Dzieciny, bo chcemy zobaczyć miłości narodziny.
W żłóbku leży uboga dziecina, dla świata całego to wspaniała nowina. Uwierz, zaufaj, kochaj szczerze, czy wierzysz dobro? Bo ja, bracie, wierzę.
Czy ufam, czy wierzę, czy kocham bliźniego? Chcę kochać, bo to tak, jakbym kochał siebie samego.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko I na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
My też do dzieciny, my też do szopki, chociaż na prosty z nas chłopki.
Dla ciebie też miejsce będzie, chodź z nami, powitam Pana z największymi honorami.
Dam ci, mój Jezu, ten sznurek korali. Niech twoje serduszko dla ludzi się rozpali.
A na dowód, Jezu, że Cię kochamy szczerze, przynosimy kochające serduszka w ofierze. I dziś przy żłóbku zróbmy wielkie koło, śpiewajmy kolędy, niech będzie wesoło.
Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
W takt kolendy wieją wiatry, szumią drzewa. Cały świat kolendy Jezuskowi śpiewa. Niech kolendy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
In excelsis Deo śpiewajmy do Pana, a śpiewając Gloria zegnijmy kolana. Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Dzisiaj w tym żłóbeczku Jezus się narodził. Bóg zesłał go na ziemię, by ludzi oswobodził, by się ludzie więcej ze sobą nie kłócili, by nie grzeszyli i na koniec wszyscy się zbawili. Ja też z wami, kochani, oddam Panu pokłon. Nauczmy się kochać ludzi miłością prawdziwą, bezinteresowną i prawdziwie życzliwą. Nie wiemy, jak długo na tym świecie żyć będziemy. Bądźmy dla siebie dobrzy, bo wszyscy pokoju pragniemy. Pamiętajmy, nie tylko od święta, ale i na co dzień, żebyśmy zechcieli ze sobą żyć w zgodzie. I zamiast szukać na siłę winnych, znaleźli, co chcemy w sobie, nie w innych. Żeby ludzie przestali się w końcu kłócić, poukładali wszystko na nowo, zaczęli się śmiać, przestali się smucić i razem poczuli się wyjątkowo. Nie tylko od święta, ale codziennie zechcieli być braćmi, a nie wrogami. Nauczmy się kochać wzajemnie, pomimo dzielących nas różnic i granic.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie napromienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew Śpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju. Przekażmy sobie znak.